I yo, siemanko, z tej strony X T i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jeżeli wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę, kliknijcie suba z dzwoneczkiem, wpadźcie do mojego Instagrama, którego będziecie mieli na ekranie albo w opisie pod filmem. I teraz bez przerwania zaczynamy kolejny odcinek z gry Trucker Real Wheels. A więc zaczynamy. I witam was <clears throat> właśnie w tym odcinku, bo jak sami widzieliście, odblokowano mi już, YouTube mi odblokował już yy, streamowanie, co ja się bardzo z tego powodu cieszę. Bardzo wam wszystkim dziękuję, że wspieraliście mnie yy, oraz dziękuję też yy, widzowi, yy, jednej moderator, moderatorce, czyli Słodziaki, że też we mnie wierzyła, oraz innym <clears throat> osobom. <clears throat> Jeżeli będę dzisiaj chciał sobie pograć na, w Minecrafta na, moi, na moim serwerze, to dam wam info y, tutaj. Będę, nagram wam króciutki y, info. Oczywiście nie, nie, nie będę tego nagrywał, ale będzie można ze mną pograć i pograć na Discordzie. <clears throat> Słuchajcie, wczoraj nie mogłem za długo siedzieć, dlatego że no byłem zmęczony. Dlatego dziś, do tego nie mogłem zasnąć, głowa mnie strasznie bolała, miałem taką, no nie wiem jak to się nazywa dokładnie. No bolała mnie głowa strasznie. Takie, albo była za duże ciśnienie, albo ja nie wiem. Nie, czekajcie, co ja potrzebuję tych, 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 tych. Aha, cementu. No i od cementu się weźmiemy, a do cementu potrzebujemy glinę i wapień. Lecimy po wapień. <laughs> pięćdziesiąt sztuk, no to... Dobra. No i... Yy, no nie było mi za dobrze. Nie wiem czemu nie, nie mogłem w ogóle zasnąć. Się przekręcałem z jednej strony na drugą stronę. Tylko czułem, jak mnie głowa yy, boli. No nie wiem, co się działo. Po prostu no... Może za, za długo siedziałem na początku, na początku, bo, bo miałem taką przerwę od live'ów, od streamowania i nagle szybko chciałem tak długo robić live'a, no to też to nie za dobrze. Spróbuję dzisiaj zrobić z Minecrafta live'a, będzie trochę zacinało mi Minecrafta albo coś takiego, no ale przepraszam was z góry za to, ale chcę dzisiaj robić już tego live'a, nie? Żeby nie było nudno dla was. <laughs> I ogarnę też regulamin na czat, na, na live'ie, żeby moi moderatorzy mogli, mogli wysyłać. Pozdrawiam serdecznie wszystkich moderatorów, czyli Słodziaki, Player X D, yy, mm, Kapixa pozdrawiam, Stacha pozdrawiam, Whitexa pozdrawiam. Oraz też moich widzów. O, właśnie, jeszcze jednego moderatora, Miko, Miko, Miko Pyly albo Miko ten, yy, Miko N coś tam, nie wiem, nie pamiętam niku. Ale w każdym razie wszystkich serdecznie pozdrawiam.
Dobra. Jakoś dam radę dojechać. Teraz muszę jechać tutaj do tego, nie? Mhm. Ciężko mi będzie jechać teraz. No, wyleciał mi już jeden. Najważniejsze to jest. I nie mam paliwa, to jest najgorsze właśnie. Muszę szybko jechać, żebym mógł tankować sobie. O Jezu, myślałem, że już mi wyleci to. Mm. No jest, jest, jest. O. No mało kasy, no ale dobra. Tam musiał na stację znowu jechać, tutaj. Ale to jest aż dwa kilometry. Czy dam radę? Nie wiem, zobaczymy. Czy zdążymy, ale... O Jezu, jeszcze... No przy takim tym to ja nie wiem, czy dam radę. Dzisiaj live'ika nie będzie, ale będzie za to jutro live'ik, z soboty na niedzielę. Nie wiem jak, jak długi, bo zależy, czy wytrzymam w ogóle długo. Nie patrz, nie zwracaj uwagi na jakie jeżdżę, bo to jest normalne. <laughs> Tylko wciskam gaz, bo mi się nie chce hamować też do tego. Więc no. Napiję się przez ten czas. Za sto.
<laughs> Widzimy się za chwilę. Już jestem. Musiałem sobie do fulla zatankować jednak, bo było lepiej dla mnie. Teraz tak, słuchajcie, jeżeli mam to... Ile mam już tego? czterdzieści trzy i piętnaście gliny. Teraz pojedziemy po glinę. Żeby było dużo. Dobra, dwa kilometry, nie jest tak daleko. Bo teraz lecimy. Hmm. Ten samochód więcej jest strzela tego paliwa. To jest najgorsze właśnie. Hmm. dziesięć dolarów mi tego zostało, masakra. Więc lecimy, lecimy. <clears throat> No. To jeszcze dzisiaj się o dziewiętnastej... Ten odcinek będziecie mieli na piętnastą trzydzieści, o piętnastej trzydzieści on wleci. A o, jeszcze wleci zapis do tego, a o dziewiętnastej trzydzieści leci też jakiś odcinek. Więc no, czekajcie. Glina brać. Leci, wiem, że to za dużo, ale no dobra, mówi się trudno. Gdzie muszę dojechać? Muszę aż... Co tutaj ja potrzebuję? Aha, też tyle aż. Węgla tu potrzebuję, dobra, no to ja tu pojadę do tego. No i co? I... Też tutaj. Chodź, o cztery kilometry aż, masakra. No, lecimy. To wiecie co? Widzimy się za chwilę, jak dojadę już na miejsce. Bo zaczynam, ja dojadę, to trochę to potrwa, a nie chcę was zanudzać. Więc do zobaczyska za chwilę. Czekajcie, do zobaczenia za chwilę. A więc już jestem. Właśnie jestem blisko celu, tylko właśnie mi samochód nie chce tutaj pod górę, nie wiem czemu. Gaz, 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 gaz. Nie, gaz, on się sam stacza, o. Jestem, a więc mogę już to oddać. Nie to, nie, nie, nie. Do sprzedania, o. Dobra.
Dobra. Lecim. Wyjdź. Tu i teraz muszę to... Czekajcie, cement potrzebuję. Ile cementu? Tu potrzebuję pięć cementu. Dobra, no to brać. Zobaczymy, ile, ile dam radę wziąć. Dobra. O. No jeden brak, braknęło jeszcze. Czekajcie. Chyba to lecimy. Aha. Teraz muszę jechać z tym do tego miejsca. pięć kilometrów. Widzimy się za chwilę. Już jestem, więc yy, właśnie... Co to jest? To jest ruda żelaza! Dobra, to już wiem, wiem gdzie, gdzie mam rudę żelaza. Dobra. Mm. Oddam to na razie. Tam mi się posypią, posypie mi się kasa. Tysiąc już jest i tam dwa tysiące. Chyba że więcej może. Dwa i pół tysiąca będzie. Prawie dwa, dwa i pół tysiąca. Dobra, a więc tu, tu. Teraz słuchajcie. Tutaj gdzieś miałem po, e, tu? Tak, tu jest pod, potrzebna jest ruda żelaza.
Dobra, to weźmiemy tą rudę żelaza. Brać. E, to. Chodźmy. Ciekawe, czy to będzie akurat to. Oho, jedzie, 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 jedzie. Krótko jest, więc raczej za długo nie będziecie mieli. O, samochód jeszcze podskakuje sobie trochę. <laughs> Dobra. I jesteśmy. I teraz tak, tu brać. A nazwijmy tak, jak tu mi pisze, żeby, żeby nie, nie przeciążył. I teraz tym żelazem muszę jechać tutaj do tego, nie? Tutaj. I ile jest? Dwa kilometry. Dobra, to jeszcze jedźmy te dwa kilometry. Dobra. O, podjechałem. Jeszcze się sprawdzi dzisiaj yy, yy, kogoś, bo mojego moda, czyli tego yy, tą yy, modatorkę słodziaki, bo otwieram serwer D S yy, na Discordzie, więc jak coś, to będziecie mogli wpadać, ale to jeszcze link dam może w opisie, nie wiem, czy już on jest wyczyszczony, czy nie. Jeżeli będzie, to, no to wam dam link w opisie, jeżeli nie, to wam nie, nie podam jeszcze tego linku w opisie, tylko jeszcze trochę będziecie musieli poczekać. A my już jesteśmy na miejscu. Dobra, to sprzedania. To nie to, fuck. A, to chyba już wiem, o co chodzi.
To zakład metalowy. A. Gdzie ja mogę robić rudę żelaza? Ta, fuck, to gdzie ja mam mieć tą rudę żelaza? Tu jest wydobycie wapnia. Tu jest wydobycie węgla. Tu jest wydobycie... Wydobycie rudy. Żelaza. Dach. Tu. Mm-mm. Jest polega na żelazo, ale nie wiem, czy to jest... O mój Boże, napiszcie mi w komentarzu, jak to ma być, bo ja nie rozumiem teraz tego. Za cholirę. No i produkcja na razie stanie, no bo nie, nie mogę inaczej tego zrobić, no. To tylko tablicę potrzebuję do mebl. Dobra, no to... Tu mogę sprzedać olej na benzynę. To teraz tak, słuchajcie, nie wiem, co ja mam z tym zrobić. Po prostu tutaj zostawię na razie, a... Pojadę po... Po węgiel może. Nie no, trzeba będzie to załatwić. Cement mam jeszcze tylko jeden, jeszcze jeden muszę tylko dać. Czyli tu potrzebuję jeszcze tego? Tylko wapnia mi brakuje. Tylko wapnia. To pojadę po wap wapno. Więc no... Mm. Mówi się trudno. Hmm. Może to by trzeba było przepalić, dlatego może. Dobra. O Jezu, ja tego nie zobaczyłem w ogóle.
To lecimy po... Nie wiem po co. A, po wapno. Dobra, to lecimy po wapno. pięć kilometrów, widzimy się za chwilę. Jestem już blisko. A no, sobie, no. Biorę wapno. O, nie biorę tu ten on przyczepę, bo nie potrzebuję tego za dużo. Lecimy. Mm, ja muszę jechać do, tutaj, do tego. Tak, tutaj muszę jechać. Jeden kilometr to lecimy. I dzisiaj jeszcze... I dzisiaj o dziewiętnastej trzydzieści leci specjalny odcinek z gry, którą wy ulubi, uwielbiacie na moim kanale. Chyba już, już wszyscy wiedzą. O, X D da, da radę do, do tego wrzucić. Się znowu tankować samochód, masakra. Oczywiście chodzi mi o Minecrafta. I jeżeli, jeżeli macie jakieś pomysły do Minecrafta, co mogę zbudować albo coś takiego, albo co, co mógł jeszcze zrobić teraz w Minecrafcie, to piszcie teraz w komentarzu, ja będę czytał i po prostu na odcinku pokażę kogoś, który mi się, który mi się komentarz spodoba, to przypnę mu serduszko i po prostu yy, no jak to się mówi, wezmę i na odcinku się pojawi. Więc to się bardzo opłaca wapnie. Dobra. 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 Teraz tak, słuchajcie, tu muszę wziąć jeden cement. Jeden tylko, bo tylko jeden potrzebuję. Dobra. I teraz lecim do... Z tym, tym. Czekaj, co jeszcze, co ja tu jeszcze potrzebuję do tego? Nie, nie tutaj, nie tutaj, tutaj. O. Bryki. A do bryków co potrzebuję tylko? Węgla. To lecimy po węgiel.
sześć kilometrów, lecimy. Widzimy się za chwilę. Już jestem. Hmm. Będzie trochę echo, dlatego musiałem się przenieść trochę, bo moja siostra nie stwierdziła, że będzie u mnie w, będzie w pokoju swoim. Tam... Ja pierdzielę, tam mi coś trafi. Yy, tam, gdzie akurat nagrywam. Więc no... Tutaj był ten problem właśnie. Jestem teraz w toalecie, bo nie mam gdzie nagrywać, a nie chcę jej bajek słuchać, bo jeszcze mi prawa autorskie to wylecą, a tego bym nie chciał. Masakra. Dobra, lecimy. Tu. Stop. Stop. Dobra. Lecimy. Tylko jak daleko. Muszę jechać tu? Nie. Z tym węglem masz przyjechać tutaj. Hmm. Masakra. A tu? Tu nic nie potrzebuję. Znaczy tego psa uduszę, który lubi tu wąchać. Masakra. Wszystko będzie mi przerwało dzisiaj. Tu oddam cement jeden. Chodźmy. A już najwyżej tam to po, poza yy, oglądalnością tam. Czekajcie, zaraz do was wracam. To tylko kunda uduszę. Już jestem. Pies mi tu wszedł, to... Nie będzie chciał teraz wyjść, no. Powiedzcie mi, czy ja... Ja z tego psa stuknę. Nie mogę. Wyjechać nie mogę. No nie, wyjadę. Ja pierdolę. O. To od nowa, no mówić trudno. Muszę przyspieszyć na, na tych dziurach, bo... No jedź, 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 jedź. No jedź, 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 dalej, dalej. Masakra jest normalnie.
Wiecie co? Na tym odcinku, w tym odcinku kończymy ten, kończymy ten odcinek, bo mnie zaraz coś trafi. Jak nie pies mi hałasuje, to jeszcze nie mogę tego przyjechać. A, idź se se zostawcie, nie. Mam to gdzieś. Tu zaloguj się, wiem, że wszystko tracę, no ale mówi się trudno. A więc w tym odcinku to na tyle, jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, kliknijcie w suba z dzwoneczkiem, wejdziecie na mojego Instagrama, który będziecie mieli w opisie, w opisie pod filmem. A my widzimy się już w następnym odcinku. Do zobaczenia i hej hej!